Hejo, z tej strony znowu Żabcia Olcia. I w dzisiejszym odcinku part dwa tej historyjki, jak Oliwia i Zuzia zafarbowały włosy. A więc zaczynamy! O nie, co my teraz zrobimy? No nie wiem, ale, ale na razie udawajmy, że nic nie ukrywamy. Lepiej chodźmy do swojego pokoju pomyśleć. A może po prostu przyznamy się mamie, że ukradłyśmy jej farbę? Nie. Mama by się wtedy bardzo zezłościła. Wolę nie wiedzieć, jaką karę by nam dała. Racja. Mam pomysł. Pójdziemy potajemnie do fryzjera. Ej, dobra. Mamie powiemy, że idziemy na zakupy, chociaż nie wiem, czy ona nas wypuści, bo myśli, że jesteśmy chore. A nie, ona nas nie wypuści, bo myśli, że jesteśmy chore. No to co teraz? Hmm. Dziewczyny, a co wy takie smutne? Maja, musimy ci się do czegoś przyznać, ale obiecaj, że nie powiesz tego mamie. Dobra, słucham. Patrz. Yy, dziewczyny, co wam się stało? Co wy z włosami zrobiłyście? Ukradłyśmy mamie farbę, bo chciałyśmy pofarbować sobie włosy. Ale dlaczego chciałyście pofarbować? No, dlatego, że po prostu chciałyśmy ładnie wyglądać. I chciałyśmy, żeby nas w szkole lubili. Przecież wy macie dużo przyjaciółek. Właśnie nie, my ci tego nie mówiłyśmy, ale wszyscy się od nas odwrócili. No, ojejku. Mamy tylko dwie przyjaciółki. Dwie? To mało? Ale jak wy teraz tą farbę zmyjecie? No właśnie, jak? No nie wiem, ale mama się nie może tego dowiedzieć. Nie no, nie wiem, jak to zmyć. Może po prostu dziewczyny przyznajcie się mamie do tego, że pofarbowałyście włosy. Nie potrafimy. Oje, mama idzie.
A, to chyba nie kroki mamy. Nam się chyba tylko wydawało. Cześć dziewczynki, a co wy takie smu... A co wy z włosami zrobiłyście? Co? Pofarbowałyście włosy moją nową farbą? Bez mojej zgody? Ukradłyście mi farbę? Nie dość, że ukradłyście mi farbę, to jeszcze pofarbowałyście włosy. Ja wam nie pozwoliłam. A poza tym to trwała farba. Muszę wam dać ogromnie dużą karę. To wy udawałyście, że jesteście chore? Chore? Tak, udawałyśmy. Ach. Tabletów już nie macie, telefonów też nie. To jeszcze jakoś przeżyję. Ja też. I szlaban na chodzenie do piwnicy. Jeszcze będziecie codziennie sprzątać. Teraz to już przegięłyście. Chodźcie ze mną. Dobrze. Najpierw się przebierzcie, bo jest za ciepło. I szlaban na robienie rzeczy D I Y. Co? My uwielbiamy robić D I Y, ale już nie będziecie. Przegięłyście. Dlaczego to zrobiłyście? Chciałyśmy, żeby nas w szkole lubili. Przecież was lubią. Właśnie nie. Wszyscy się od nas odwrócili. To trzeba było mi powiedzieć. Czajcie? Tak. Chodźcie. Wy macie dziesięć lat, a nie pięć. Mamo, czy coś jeszcze wymyślisz? Tak. Zakaz grania na konsoli. I jeszcze zakaz chodzenia na dwór. Nie, jak my to przeżyjemy? Spokojnie, damy radę. Mam nadzieję, że tej rady nie dacie. A teraz żegnam.
Mama jest na nas taka zła. Teraz musimy tutaj siedzieć. Pięć godzin. Wiecie co, dziewczyny? Chyba dałam wam za dużą karę. Naprawdę? Tak, myślę, że powinnam trochę mniejszą dać, ale przegięłyście. Mamo, a jak będziemy grzeczne, to nam odpuścisz tą karę? Zobaczę, zastanowię się. Na razie nie odpuszczam. O nie, co my teraz zro- zrobimy? Oliwia, spokojnie, damy radę. Mama mówi, że ma nadzieję, że tej rady nie damy. Ona tak mówi tylko dlatego, bo jest na nas zła. Dlaczego my w ogóle te włosy zafarbowałyśmy? No ja też nie wiem. Dziewczyny, sprzątać! Okej, okej. Okej, już jesteście. Możecie zacząć sprzątać. Pół godziny później. Hmm, ładnie tu posprzątałyście. Hmm, pójdę na dwór. Alicja dzisiaj mówiła, że będzie y, w Pałacu Młodzieży. Pójdę tam. Tylko najpierw muszę się w coś ubrać. Ubiorę chyba dzisiaj strój Kuromi. Albo nie, to takie bardziej na imprezę. Ubiorę tą bluzę. Ok, dobra. I jestem gotowa. I lecę. Hej Maja. O, cześć Alicja. Maja! No? Hej Marta. Wolę się od ciebie trzymać z daleka. Ja raczej też. Maja, chodź, mam dla ciebie coś pysznego, czego jeszcze nigdy nie próbowałaś. Co to jest? Hmm. Pachnie jak jagoda.
No bo to jest jagodowe. Zgadnij, co to? Nie. Czy to jest e-papieros? Naprawdę? E-papieros? Tak. Nie bierz od niej. No weź, jak jeden raz zapalę, to nic mi się nie stanie. Uzależnisz się. Nie rób tego. Jak jeden raz sobie weźmiesz, to ci się nic nie stanie. Sama nie wiem, czy tego chcę. Nie bierz, nie bierz. Dobra, ale nigdy więcej nie zmuszaj mnie do czegoś takiego, okej? Zrozumiano? Tak. Nie, nie wierzę, że to zrobiłaś, Maja. Ja już idę. Pa, Alicja. Pa. Jeszcze się obraziła. O kurde, co to jest? Tak, na razie trochę gryzie w język, ale przyzwyczaisz się. Hmm, ale dobre. Ale dobre. No muszę sobie dzisiaj jeszcze zapalić. Mogę go sobie wziąć do domu? Tak, możesz, możesz. Dam ci jeszcze jednego. O smaku jabłkowym. Okej, dam ci jeszcze truskawkowy i y, ten. I borówkowy. Znaczy, nie, to nie był borówkowy, tylko y, arbuzowy. Dobra, to dzięki. Spadam. Dobra, rozpakuję się. Tu mam jeszcze te papierosy. O, lajcik. Jestem mega ciekawa, jak truskawkowy smakuje. Na pewno super. Mmm, ale pyszne. Ale Alicja myśli, że tak szybko się uzależnię. Ona to jest panikara. Czy Maja uzależni się od e-papierosów? To, co zrobiła jej koleżanka, było naprawdę niemądre.
Pamiętajcie, żeby nie palić papierosów, bo to jest niezdrowe dla życia. Zobaczycie już w kolejnej części tej historyjki, czy Maja się uzależni. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i pa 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 pa!